Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Czy nadajemy już z urlopu w Portugalii? No nie. Dlaczego? Bo nie udało nam się wyjechać. Ma to związek z problemami ze zdrowiem. Odsuwamy nasz wyjazd, myślę, około dwa trzy tygodnie, ale wyjedziemy na pewno i będziemy zdawać relacje i z podróży, i z tego, jak się na miejscu organizujemy. A tymczasem zapraszam na film Kamila o naszej działce. Gdzieś tutaj pod spodem będzie link. I zapraszam również na film Kamila o naszym nowym domu na działce, czyli o przyczepie. Mam nadzieję, że niedługo zobaczycie, jak wstawiamy tą przyczepę z działki Kamila na naszą. Do usłyszenia. Do zobaczenia.